Zanim zaczniemy, gra ma od pewnego momentu straszne spadki F P S-ów. Po wielu próbach okazało się, że jest to wina grania na DualShocku z PlayStation pięć. Nie wiem czemu, ale domyślam się, że jest to kod spaghetti do sterowania akurat tym kontrolerem. Z klawiaturą nie było takich problemów, więc kolejny odcinek będzie już grany na klawiaturze. No ale zapraszam do oglądania.
Cześć, z tej strony Soban i zapraszam was do odcinka z Five Nights at Freddy Into the Pit. Znam fabułę, mniej więcej. Zależnie na którą by patrzeć, ale ten styl gry strasznie mi się podoba i uznałem, że z chęcią po prostu w nią zagram i może ogram w ogóle pierwszą swoją grę z FNAFa. Ma polskie tłumaczenie, więc dużo rzeczy ze mnie schodzi, żeby coś sobie tłumaczyć. I tak muszę trochę podjaśnić, żeby na nagranie było doświadczenie narracyjne i straszne, zbalansowane. No chyba zbalansowane. Widzę, że nie ma tutaj pięć razy dwadzieścia. Tak? Ten poziom trudności chyba jest zbalansowany, więc powinien być normalny. Czy coś interesującego mogłoby się tu w końcu wydarzyć? Oswald, czas już iść. O, ale świetna animacja. Kocham piksele. Piksele są muala. Kocham, po prostu cudowne. E, czy naprawdę nie ma nigdzie indziej mogę pójść? Pizza była dobra za pierwszymi kilkoma razami, ale naprawdę chcę zrobić coś nowego. Och, daj spokój, o, o Jeffs nie może być najgorszym miejscem na spędzenie czasu. Każdy dzień wygląda tak samo przez całe lato. Wchodzę, biorę pizzę, gapię się na ubrudzone tłuszczem żółte ściany przez godzinę, a potem czekam, aż mnie odbierzesz. Gdzie w tym wszystkim jest zabawa? Prawie się cieszę, że szkoła zaczyna się jutro i będę widzieć to miejsce tylko w weekendy. Przepraszam, synu. Wiem, że żadnemu dziecku nie powinno być dane móc bawić się tylko i wyłącznie w zrujnowanej pizzerii, ale Jeffs to wszystko, co mamy. To wszystko, na co nas stać. Wiesz, że od zamknięcia młyna mamy trochę trudną sytuację finansową. Jak tylko dostałem pełen etat w sklepie na rogu. Jeśli sklep na rogu przetrwa tak długo, wszystko w tym mieście jest martwe lub umierające i nie wiadomo, co, czy, co zamkną następne. Dlaczego nie możemy pojechać do sąsiedniego miasta, gdzie przeprowadza się reszta ludzi? Wszyscy moi przyjaciele teraz tam są. Babcia powinna poradzić sobie z przejechaniem kilku mil. Cóż, dopóki jej słabe kości nie wznowią się z dnia na dzień, przeprowadzka nie wchodzi w grę. Trzy groźne kropki. Czy nie możemy po prostu owinąć babcię w folię bąbelkową? <laughs> Ha, gdyby to było takie proste. Nawet z potężną mocą folii bąbelkowej nadal jest zbyt słaba i to się nic nie zmieni. Ech, wyobraźcie sobie babcię owinąć folię bąbelkową, żeby ją zabezpieczyć.
Mówiąc o rzeczach, które się nie zmieniają, zakładam, że ten opos nadal jest na rogu przy światłach. Serio? Zróbmy układ. Jeśli ten stwór nadal tam będzie, dam ci dodatkowego dolara na kolejny kawałek w Jeff's. Okej. Ale te dźwięki są creepy, ale też bardzo dobrze zrobione. Nadal tam? Nadal martwy. Czemu on miał przełamany kręgosłup cały? Wow. Jakiś kot go złapał? Będzie lepiej. Oz. Cóż, nie może być gorzej. To jest duch. Te. Nie wyglądamy na zbyt zadowolonego. zadowolonego. Nazywam się Oswald, jak rozumiem. Jakim jestem ojcem, jeśli nie mogę go uszczęśliwić, nie mówiąc już o zapewnieniu mu czegoś więcej niż pizza. Przepraszam, że tak się to poczyło, potoczyło, Oswald. Zostawiasz dzieciaka w pizzerii i on tam czeka przez powiedzmy osiem godzin pracy. Cóż, znów spóźniony tato. Pamiętasz, kiedy to było to miejsce? Totalnie. Moi rodzice zabierali mnie tu cały czas. Nadal pamiętam, jak bawiłem się w basenie z piłeczkami i złapałem grzybicę. Fuj, prawdopodobnie dlatego nadal jest ogrodzony, no i wiesz. Hmm? Tajemniczy basen z kulkami? Tytułowy basen z kulkami. Bardzo ładna animacja, już ją kocham. Na kółeczku mam mapę. Jadalnia. O, logi, Oswald, hmm, tajemniczy basen z kulkami. A, to jest rozmowa po prostu. Zadania. Szukaj basenu z piłeczkami. Słyszałem, że jak ludzie w restauracji Jeffa, to rozmawiali o starym basenie z kulkami gdzieś w restauracji. Może warto to sprawdzić. Jest i opos. I osiągnięcia. Pytajniki. Maksymalizuj wskaźnik hałasu? Potknij się, co? No dobra. Salon gier, basen z piłeczkami jest po prawej stronie. Mogę dojeść tą pizzę? O, mogę zapytać. Nie rozmawiamy już więcej o tym obrzydliwym basenie z kulkami. Ale kocham taką stylistykę po prostu. Hmm. Sekretna scena. Nie wiem, do czego jest ta scena. Nigdy nie ma tu żadnych zespołów. O! Coś słyszałem. To nie jest to miejsce, ale coś tu słyszałem. Jakieś takie bzyczenie. Nigdy wcześniej nie widziałem, żeby Jeff tego używał. Wyjaśnia to wszystko, wszystkie plamy na podłodze.
Zamknięte i tak nie sądzę, żeby tam był basen z piłkami. Nie wiesz, czym jest eksploracja, Oswald. Oj, nie wiesz. Ej, to naprawdę istnieje. Wygląda trochę obrzydliwie, ale zastanawiam się, co by, by zrobił tata, gdybym się tu ukrył i się zgubił. Na chwilę. Może nauczyłby się nie zostawiać mnie w takim strasznym miejscu na co dzień. O Boże święty, nie ru- O! Piłeczki się ruszają. Zadbanie o detale. Oj, dzieciaku, nie rób takiego czegoś. Jezu święty! Boże, przepraszam, się wystraszyłem, pewnie mikrofon uciął to. Boże, jaki chamski jumpscare. Chamski jumpscare na... Aby tylko nie złapać zapalenia spojówek. To zamknij oczy. Into the pit? Skocz do basenu. O, co się stało? Badaj te... Co tu się stanęło? Co, co to? Coś się tutaj y, stało dziwnego. Mogę wrócić? Czy coś w tym stylu? Te postacie wyglądają jak te, które rysuję. Tata mówi, że później pójdziemy do kina. Super, co oglądacie? Nie wiem, coś o ludziach łapiących duchy, nie pamiętam tytułu. Och, widziałem to w zeszłym tygodniu, nie daj się obślinić. To miejsce jest najlepsze, chcę tu zostać na zawsze. Ten pokój wygląda trochę obskurnie. Ale to tylko moje zdanie. Więc nie chcecie ode mnie. Freddy, te kocie ruchy. Brązowy niedźwiedź, fioletowy królik i jakaś ptasia dziewczyna. Przerażające, ale wszystkim się podobają. O, spójrz na te kocie ruchy. Te ługi-bugi. Ja bym ich wezwał na pojedynek taneczny. Bonnie jest najlepszy. Myślisz, że przyjmuje zamówienia? Na co, patrząc po tych ruchach? Mama mówiła, że nie powinnam tańczyć po zjedzeniu takiej ilości pizzy, ale hej, to impreza. To najgorszego mogłoby się... <laughs> Burczy w brzuchu. O, może powinienem usiąść na chwilę. Bardzo fajne animacje są, naprawdę, powtarzam się, ale lubię pikseloza i animacje. Słyszałem, że jest nowa gra w salonie gier, powinniśmy to sprawdzić. Obstawiam, że jest świetna. Zakładam się, że zdobędę najwyższy wynik, zanim zrobi to ktoś inny. Ja już to zrobiłem.
O. dwadzieścia pięć centów za cukierki, mógłbym jeść cukierki do końca życia. Mama by nie była zadowolona. No tak, teraz inflacja jest, już byś tyle nie miał. Mogę wejść? Czy zamknięte? Zamknięte. Fajną masz czapkę, kolego. E, potrzebuję więcej żetonów. Chyba zgubiłem swoje w basenie z kulkami. Nie chcę mówić, ale się trochę wyróżniasz. Jo, koleś, świetne ciuchy. Nigdy wcześniej nie widziałem takiej stylowej. No, właśnie dlatego mówię, że się wyróżnia. Och, dziękuję. Lubię twoją koszulkę. Future to the Flashback? To mój ulubiony oldschoolowy film. Old school? O czym ty mówisz? Ten film wyszedł jakieś trzy tygodnie temu. Spokojnie, on tylko żartuje. Jestem Mike, a to jest Chip. E, masz jakieś imię, dzieciaku? Jestem Oswald. Oswald, jak czarodziej. Czarodziej? Z Oz oczywiście. O, tak, widziałem to kiedyś. Moi rodzice nazywają mnie Oz. Pewnie stąd wzięli to imię. Dlaczego nigdy cię tu wcześniej nie widzieliśmy, Oz? Dziwny jest skrót od Oz, nie? Nie wiem, to w Polsce może dziwnie brzmi. Ja, mm, to dobre pytanie. <laughs> A jesteś zabawny. To nic złego być nowym dzieckiem w mieście Oz. Nowy młyn przyciąga do miasta wiele dzieciaków takich jak ty. Nowy? Zupełnie nowy młyn stalowy. Mój tata tam pracuje, tata Majka też. Myślę, że, że i twój tata właśnie tam dostał pracę. Co? Ale... Chip, koleś, koleś, stresujesz nowego, pozwól mu się pobawić, zanim to się tu zadomowi. Chcesz zagrać z nami w Pizza Roller, Oz? Brzmi fajnie, ale nie sądzę, żebym miał tu być. Cóż, a gdzie indziej miałbyś być? Ty, e! Kripol za drzwi. No chodź, człowieku, chcę pogadać z tobą o filmach. Zgoda, chodźmy do salonu gier. Nie wiem, co się dzieje, ale fajnie by było tu zostać na chwilę. Lepiej niż chować się w tym obrzydliwym basenie z piłkami, jak to wie, kiedy tata się pojawi. A jak rozumiem, cofnęliśmy się w przeszłość chyba. A co to za kripol tutaj? O, sam już otwierasz te drzwi. Myślicie, że coś się stanie, jak będę spamował? Spamowanie nic nie robi. Pizza, pizza. Ran, ta pizza jest świetna. Czy ten dzieciak je pizzę z makaronem i ketchupem? Fuj. Jestem za wymyślnym myślaniem nowych smaków pizzy, ale to jest ohyda. Wygląda na to, że nigdy nie jadłeś pizzy z ananasem. Ananas? Na pizzy? Och, litość, nie szkalujcie pizzy z ananasem. Z ostrym sosem to jest sztos. Myślicie, że Foxy wróci wkrótce? Tęsknię za nim. Kto wie, gdybym żeglował po siedmiu morzach, nigdy bym nie wrócił. Ale co z, co z tym, że byłbyś cały pokryty solą morską? Czy nie samo myślenie o tym sprawia, że swędzi cię skóra? Nie ma nic złego w byciu słonem morskim, morskim lisem. Buduje charakter. A tak, to scena Foxy'ego. Faktycznie.
Dobra, gdzie możemy dojść? Jesteśmy teraz w wejściu. Wejście nie wygląda jakoś zachęcająco. Kupon na Foxy Pirates Plazonos. Mogę zabrać? Pizza smaku oranżady? Nawet nie chcę wiedzieć, jak to smakuje. A wy się śmiejecie z pizzy z ananasem? Powinienem rozejrzeć się trochę. No, zarezerwuj salę imprez na nas następne prywatne wydarzenie. Darmowy celny tort Freddy Fazbear dla każdej rezerwacji. Freddy? Kim jest Freddy? Nie wiesz, kim jest Fre- Freddy Fazbear? Gra chyba załadowała jakieś bonusy, bo widziałem spadek F P S-ów. Dziwnie jesz tą pizzę, kolego. O, mogę takiego pluszaka? Gdybym miał voucher, mógłbym go wymienić tutaj na nagrody. Jakie to retro. I maska jest jeszcze. Hm. E, premium butter. Okej, a gdzie my jesteśmy teraz? W salonie gier. Byliśmy w jadalni i chyba w tym korytarzu imprezowym było, że Cripple wyglądał za, za drzwi, prawda? Możemy tędy przejść? Chip i Mike czekają na mnie. A tak, bo się umówiliśmy z nim, no tak. Tata mówi, że kocha tę grę, kiedy był w moim wieku. Wygląda całkiem zabawnie. Spotkamy twojego ojca? Grałeś kiedyś w Pizza Roller, Os? Nie, w Pizza Roller, ale widziałem coś podobnego. To najnowszy, najlepszy model od Fazbear's, więc nie jestem zdziwiony. Mamy tu całkiem ekskluzywny sprzęt. Co to jest Fazbear's? Ha, dzieciak, który nie zna Fazbear's? Jesteś niesamowity koleś. Tutaj, weź piłkę, a pokażemy ci, jak grać. Najpierw zagrasz ze mną, może dam ci fory, może. Ok, więc celem zdobycia jak największej liczby punktów poprzez trafienie kulką do pierścienia. Na końcu jest rampa, która wystrzeli twoją kulkę, więc musisz skupić się na prędkości swojej piłki. Patrz na to. Popisujesz się. Spróbuj, Os. O, udało się. Ło, fuksiarz. Moja kolej. Jesteś całkiem dobry, Mike. Mike jest najlepszym graczem Pizza Roll w mieście. Nawet za dobry, przynajmniej ja tak uważam. To nie tak, że się staram. Po prostu siedzę tu całe lato, podczas gdy moi rodzice pracują. Ale jak wrócimy do szkoły, to forma na pewno spadnie.
Oj. Nie udało się. A Mike się trochę popisuje, no ma... Szkoła? Chodzisz też do Westbrook? No jasne, Westbrook to jedyna szkoła w okolicy. Dobra. Celujemy posadkę. Musimy wygrać. Będzie pewnie jakiś achievement za to. Rozumiem, że jest szansa wygrania. Myślę, że nazywa się pani Me- Micham. Ostatnia piłka, Os, postaraj się. Dobra. Fokus. No nie. Dobra, życie. Ha, niezwyciężone. Stary, nie musiałeś tak ostro grać z nowym. Tylko motywuję go, żeby bardziej postarał następnym razem. Jakbyśmy zagrali teraz w Berka? O tak, to fajna okazja, żeby pokazać Ozowi okolice. Mówię, pewnie. Super, będziesz pierwszym Berkiem. Przygotuj się do biegu. Boże. Nie daj się złapać. Ja się nie daj złapać? Ja zrozumiałem, że ja jestem Berkiem. A, okej, dobra. Okej, masz mnie. Drzwi były zamknięte. Uch, dzisiaj jest tłoczno. Czuję się, że nie mogą się w ogóle przegonić chip. Myślę, że masz rację. Wszyscy grają przed lekcjami. Hmm, a może zagram w chowanego? No i to jest gra, w której jestem dobry. Wyzywam cię. Podaję... Nie, nie, nie podaję się. Gdzie ja się mam schować? Basen z kulkami? Okej, basen z kulkami odpada. Hmm. Gra czasem łapie zawiechę, a nie mogę zmniejszyć jej klatkarzu. Gdzie można się jeszcze schować? No dobra. Gra łapie dziwne zawieszki. Nie mam pojęcia dlaczego. Gdzie można się schować? Za ladą? W szybie wentylacyjnym? Może w stroju z... Kost... Tak, strój sprężynowy. O, pusty kostium. Założę się, że nikt, gdyby tam nikt nie sprawdził. Ech, był taki pan, który ukrył się w zło... złotym stroju Freddy'ego. Nie wygląda na złoty. Czerwiec tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty? To naprawdę jest jak w tym filmie F... Słyszę kroki, lepiej się schowam.
Oho. E. Metr pokazuje, ile hałasu robisz. Bądź cicho. Uch, mam nadzieję, że Mike tego nie usłyszał. Muszę się szybko schować. Czy oni słyszą? No wentyl- wentylacja. Strój sprężynowy to najlepsze miejsce do schowania się w przeklętej pizzerii. A, niezła próba, ale i tak cię słyszę, Chip. Nieważne, znalazłeś już Oza? Jeszcze nie. Jest cicho w przeciwieństwie do ciebie. Cóż, ja może znajdę go pierwszy. Heh, nigdy mnie nie znajdą. Czy... O! Power off! Co to było? I mam nadzieję, że to nie szczytuje mikrofonu. Co to u licha było? Dobrze, że mnie to nie założyło. Pewnie nie powinienem tutaj być. To na pewno tylko zwykły pracownik. A to nic takiego, tylko zabawa. O, szybko zabierz dzieci. Ktoś tam jest? Chip, Mike. Cholera, krzyczenie nic nie daje. Za dużo ludzi krzyczy. Gdzie oni są? Może wiedzą, co się dzieje. Czemu mam dziesięć F P S-ów? Mam teraz miernik hałasu. I skaczące F P S-y. Nie podoba mi się to. Coś to blokuje. To nie chce się ruszyć. Nie, nie, nie. Czuję się, jakbym grał na samym procesorze. Co się dzieje? Wyłączyłem grę i magicznie przestało, przestały być F P S dropy. O! Też wybiegli. Powinienem po prostu odejść? Byłoby najbezpieczniej. Czy to koniec gry? Dokąd mam iść? Co mam robić?
Do zobaczenia, tato. Zostawiłem tatę achievement. Super, pozdrawiam. Soban, speedrunner numer jeden na świecie. Szukamy Majka i Chipa. Przed czym uciekacie? Jak mówię, lepiej lecę na piracką przygodę. Do zobaczenia wkrótce. Nie mam pojęcia, co to znaczy, ale na pewno no nie sprawdzę za tą kurtyną. Czemu by nie? O, drzwi są otwarte, tam gdzie ten cripple zaglądał. A oni dalej sobie tańczą, no. Jak nigdy, gdyby się nic nie stało, tylko trochę dziwnie oczy wam świrują. Co, co się stało? Czy mogę wrócić przez basen z kulkami na przykład? Do swoich czasów? Powinienem szukać Chipa i Majka? Co tutaj leży? O, mogę się schować. To tak przycina, naprawdę. Chcę zagrać tylko fajną grę. Dzień dobry. Ja może wyjdę. Tata mi nie pozwala chodzić za obcymi mężczyznami w stroju królika. Czy to prosi mnie, żebym za nim poszedł? Może ma Chipa i Majka? Nie ufałbym. Śledź stworzenie. Po lewo było coś słychać. Nie ma prawa, żeby taka gra miała problemy na moim kompie. To zbicie serca. Słychać przynajmniej je. O. O Boże święty! Rzuciłem w niego stołkiem! O nie! Mam takie przecinki, że ciekawe, czy ja ucieknę. Chciałbym pokazać swoje... To nie chce się ruszyć. O nie! Koniec gry! Kto to tłumaczył? Wróć do tyłu? To A I tłumaczyło? A w ustawieniach jest tylko rozdzielczość ekranu. Rzut taboretem. No patrzcie, co się dzieje z tą grą. Impossible to play. Pod stołem się dało schować, prawda? Mam siedemnaście F P S ów, które skaczą ze stu czterdziestu.
Pójdziesz sobie? Idź sobie. Dobry królik. Czy to zniknęło? Muszę stąd wyjść. Mam nadzieję, że z Chipem Mike'em wszystko w porządku. Wiesz co? To zniknęło, ale ścinki dalej są. Uciekaj. Cel po prostu uciekać. Co się dzieje? Naprawdę? Nie, czterdzieści F P S-ów. O, o. Świetna rozgrywka. Niesamowita. Przy czterdziestu, przy F P S-ach skaczących ze stu czterdziestu do czterdziestu. Tam jest. Oswald, co ci przyszło do głowy, żeby chować się w tym starym, obrzydliwym czymś? Nie słyszałeś, jak cię wołałem? O Jezu, święty! Tato, nie! O, spamowałeś przycisk? Wyciągłem ojca? Wyciągłem ojca. O, czyli to coś może przyjść do naszego świata. Świetnie. Tato, wszystko w porządku? Co się stało się? Czy zostałeś opętany? Miłej nocy, chłopaki. E, czekaj, Jeff. Myślę, że coś jest nie tak z moim tatą. A? Wygląda na zdrowego. Pe- Pył pewnie, co zaszkodził dziecku. Idź do domu i odpocznij. Cze- czekaj. Miałem przed chwilą jeden F P S. Co jest z tą grą nie tak? Dom Oswald, Oswalda, noc pierwsza. Niesienie drabiny robi dużo hałasu. Co zrobiłeś mojemu tacie? Dokąd mnie zabierasz? Skąd, skąd w ogóle wiesz, jak prowadzić? Mój dom? Skąd wiedziałeś, gdzie mieszkam? O! I teraz nagle jest animatronikiem, a nie twoim tatą?
Kotek! Jak kot zacznie uciekać, uciekaj i ty. Ja po prostu pójdę teraz do swojego pokoju na noc, okej? Just normal thing! Co się dzieje? Co mam zrobić? O, zadzwoń do mamy, może będzie wiedziała, co zrobić. Tata zawsze zostawia swoją komórkę w domu, założę się, że jest w jego pokoju. Ja sobie tutaj zrobię przerwę. Nie wiem, co się dzieje z tą grą, ale spadki F P S-ów są po prostu okropne. W tym momencie sto czterdzieści cztery F P S, ruszam się, spada do osiemdziesięciu ośmiu. Tylko podczas samego ruchu. O, teraz było piętnaście. Czasem nawet było i po jednym. Tragedia. Dzięki za oglądanie i do następnego. Może takiego bez lagów.